I do wszystkich tutaj ludzi mówię, że najlepiej się nie dać w chorobę jakby mówić. I tu też pojawiają się fałszywe informacje. Ja wam je kiedyś powiem, możliwe. Natomiast nagrałem jeden filmik, który gdzieś tam stoi sobie i czeka na wejście, gdzie wam powiedziałem trochę, jak to wygląda. I wam to postawię kiedyś, a dzisiaj nie będę wam już mówił, ponieważ samo przedstawienie tej historii będzie trwało gdzieś 10 minut całe. Więc chciałbym wam już to przedstawić teraz, tą historię. No i tak, w zasadzie to historia będzie długa. Natomiast z mojej takiej wiedzy to wam tylko powiem tyle, że dlaczego wam to teraz przedstawię, tą historię. Bo nigdy nie warto jakby zapomnieć o covidzie. I to jest też jeden z dowodów, który mówi nam o tym, że o covidzie nie powinniśmy zapominać. Nie powinniśmy zapomnieć o covidzie już nigdy i to powinno przejść do naszej historii, ale powinno przejść to do naszej historii jako masowe mordy na ludziach przeprowadzanych w latach, powiedzmy, szczególnie tym 20, 21. Tak, i te masowe mordy również w Polsce były. I ta historia, którą wam teraz przedstawię, to jest doskonała historia, która wam obrazuje, że nie udzielono człowiekowi pomocy, żadnej, jakiejkolwiek pomocy. Doszło do selekcji na łożu śmierci. A trzecia sprawa to jest taka, że temu człowiekowi, który ta historia jest, rodzina próbowała pomóc, wysyłając go do szpitala, co się okazało po kilkunastu chyba dniach, że zrobiło to źle. Natomiast ja mam dla was jeszcze przygotowane dwa inne historie, ale jak mi się uda, to w jakąś inny czas przedstawię wam jeszcze kilka innych historii, ponieważ już teraz pojawiają się historie, że ludzie chorują i twierdzą, że chorują przez szczepionki. To są tylko twierdzenia, powiedzą wszyscy inni ludzie, ale to są dowody, że szczepionka powoduje choroby.
I powiem wam, że ludzie zaczęli rozglądać się na tą prawdę o szczepionkach i też zaczynali w to wątpić. Ale dopiero teraz, kiedy się już zaszczepiło tylu ludzi. I szkoda też, że podają dopiero teraz informację, że dana szczepionka jest dla nas szkodliwa. No ale miesza z tym. Ja powiem tu o historii mającej miejsce u jednego z osób. Mianowicie ta historia, mogę ją podać, jest ona nawet publicznie podana, natomiast ta osoba powiedziała do mnie, że mogę też podać daną sprawę dalej, szerzej, bo on nawet tego chce. Chce, żeby ludzie usłyszeli okrucieństwo zrobione przez ludzi, tak? W tym dziwnym czasie covidowym, gdzie ludzie dali się zniewolić. I dziwną sprawą jest to, że ten dany pacjent został w ogóle ominięty, tak? Został w ogóle z jakiejkolwiek pomocy medycznej nie udzielono, ze względu na to, że wyszedł tylko test PCR mu dodatni, czyli jest chory na COVID był. No po czym tak naprawdę wam powiem, poznać, że ta historia miała też miejsce niestety w Polsce. To jest taka sprawa, że u nas w Polsce jak się zgłasza pacjent, ten pacjent musi czekać. Powiem wam, że w innych krajach też tak jest, bo miałem parę sytuacji, że te pacjenci też jednak ta sama sprawa, na przykład z niektórymi badaniami, więc osoby, które mówią, że u nas jest służba zdrowia taka i taka, nie mają też pojęcia, że gdzie indziej też jest taka sama służba zdrowia. To tylko mówię z takiej ciekawostki, bo też to jest ciekawe dla innych, że inne państwa mają tak samo, jeśli chodzi na przykład o badania profilaktyczne. Co będę wam też mówić, to tylko wam powiem, że dane sprawy też, które wam podaję, historie są czasem na własne życzenie i to mówię do osób, które może to słuchają jako przedstawicieli rodzin i tak dalej. Trudno. Ja mówię to, co uważam, to, co myślę. Czasem szkoda to usłyszeć, ale warto to też usłyszeć. No i właśnie, jeśli chodzi o ten COVID, to były dwie sprawy. Po pierwsze, pacjent covidowy w pierwszych w ogóle miesiącach, gdzie COVID został stwierdzony u nas w Polsce, na polskich terenach, w polskim kraju, doszedł do nas, do Polski, to pierwsza sprawa jest taka, że taki pacjent trafiał do izolatki. To chyba nic jest takiego szczególnego. Każdy to o tym wiedział, ale taki pacjent trafiał do izolatki. Jak trafiał do takiej izolatki, był izolowany przez jakiś czas, powiedzmy 24 godzin i był tam badany przez normalne pielęgniarki, ale te pielęgniarki zanim do takich pacjentów weszły, ubierały się w śmieszne kombinezony, powiem wam szczerze. Bo jak może wirus przed organizmem się chronić, zakładając inne powierzchnie? To jest bzdura. Dlatego twierdzę, że w ogóle wiele rzeczy w medycynie jest teraz specjalnie nakręcane, żeby ludzie zaczęli więcej chorować i z tego po prostu mają być więcej chorób, tak? Bo po prostu mamy więcej chorować. A COVID był też takim powodem, żeby właśnie całą służbę zdrowia też przekształcić, powiem wam szczerze, ale też napędzić, jeśli chodzi o zdrowie, jeśli chodzi o leczenie, tak? Ludzie mieli po prostu zacząć się badać, tak? Tak jak to można prymitywnie nazwać.
Mieli zacząć się badać, mieli zacząć się leczyć lekami, czyli nakręcać Big Pharmę. Ona miała wtedy zarobić wielokroć, żeby potem na szczepionkach jeszcze więcej zarobić. A ze szczepionkami to jest w ogóle taka sprawa, że to już jest w ogóle totalne dno, że jak ktoś się dał zaszczepić. Ale to już wam chyba mówiłem też, że niestety osoby zaszczepione trafią prędzej czy później do szpitala albo umrą tak nagle w życiu. Z tego się pojawia też tak zwana naglica, tak? Dobra. Się zastanawiałem, gdzie przejść i wam wszystko poopowiadać. Ale tak, opowiedziałem wam taką historię krótką, w skrócie, jeśli chodzi o początek. Ale wam teraz nagram, że jest druga sprawa. Otóż dany pacjent, o którym mowa, którego chcę przedstawić historię, miał tam jeszcze chorobę przed. Jego choroba, dana choroba pozwoliła mu tylko też na połowę życia, ale pomyślmy tu o skutkach. Lekarze jego sami tak jakby badali, tak go, żeby ten pacjent ciągle miał chorować. Bo takiemu lekarzowi nie chciało się mu przyznać prawdy, że może pacjenta stuprocentowo wyleczyć. Lepiej było mu po prostu powiedzieć, że nie mamy dla ciebie pomocy. Musisz niestety umrzeć, tak? Nie powiedzą wam to wprost, ale można się spodziewać, jedząc na potęgę leki. I co ciekawe, to wam jeszcze powiem, że takiego COVID-a słyszałem, że ludzie leczyli niektórzy Po domowemu sposobu, a żeby nie zachorować na COVID-a, niektórzy nie zachorowali na COVID-a ani razu. Usłyszałem od niektórych ludzi. A jak ciągle przybywał COVID, mieli przygotowany propolis i spożywali codziennie propolis i tacy ludzie w ogóle nie chorowali. Dodatkowo jeszcze wspomagali się tym, żeby w ogóle metale ciężkie, co będę wam mówić też o metalach ciężkich, że COVID mógł też to, że przyjęliśmy wiele szczepionek i że w ogóle metale ciężkie w nas się budzą i między innymi COVID też był powodem tego, że dana osoba zachorowała na ten COVID. Się odpowiednio tam stosował i nie zachorował na tego COVID-a. I tu pytanie, osoby, które trafiły z niewydolnościami płucowymi, byli tak naprawdę już w kategorii padnięta mucha, nie ma na ciebie ratunku, musisz niestety, ale patrzeć w śmierć, a kostucha pucha, nie? No taka była sytuacja, taka była rzeczywistość i taka historia. Ten film znowu będzie długi. Przedstawię wam teraz jeszcze 6 minut tą historię pierwszą. Będziecie mieli w następującym potem czasie.